Zawsze się uśmiecham, jak płynę. <laughs> Nie, to, to zawsze podczas wyścigów, no to się śmieją ze mnie właśnie, że, że się uśmiecham. Ale no tak jest, zawsze jak już jest ta pełna mobilizacja i na końcówce już na wszystkie pieniądze, że tak powiem, jadę, no to się ten uśmiech pojawia. No myślę, że ta siła no po prostu leży w całej grupie, tak, że cały team po prostu tworzymy i nawzajem siebie napędzamy, tak, i widać, że no mimo, że reprezentacji olimpijskiej tutaj nie ma, no to wciąż jest grupa dziewczyn, mocnych dziewczyn i które sobie świetnie radzą na arenie międzynarodowej. Myślę, że młode dziewczyny też na pewno podpatrują i no mają do, do kogo gonić, mają kogo naśladować i myślę, że to jest piękne, tak? I no, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli gdzieś tam będę taką inspiracją i motywacją dla młodych dziewcząt. No jeszcze dwie osady mamy, więc y, myślę, że mamy szansę powalczyć o najwyższe trofea, bo dobrze nam się pływa i no wiemy, że jako grupa jesteśmy mocne.